Hallo, heute möchte ich die Videoreihe SINUMERIK Live Anwendungstechnik leicht verständlich erklärt vorstellen.
Witajcie! Dzisiaj chciałbym przedstawić krótkie wprowadzenie do serii filmów SINUMERIK Live, gdzie w prosty sposób przedstawiamy tematy związane z SINUMERIK,
In den einzelnen Videos erkläre ich praxisnahe Themen zur Anwendung der SINUMERIK.
w której zaprezentuję szeroki zakres zagadnień z zakresu SINUMERIK wraz z podstawowymi informacjami wyjaśnionymi w przystępny sposób oraz przydatnymi wskazówkami.
Ich gebe Hintergrundinformationen, hier und da einen zusätzlichen Tipp und in fast allen Videos werde ich Thematik anhand von Beispielen vorgestellt.
Nie będzie to tylko suchy teoretyczny wykład, lecz przykłady z życia wzięte bezpośrednio na maszynie SINUMERIK.
Und zwar nicht nur theoretisch, sondern ganz praktisch an einer Maschine mit SINUMERIK.
Zajmę się toczeniem i frezowaniem w technologii obróbki skrawaniem, technikami pomiarowymi, zarządzaniem narzędziami, a także innymi technicznymi aspektami SINUMERIK Operate, aby wspomnieć o kilku ważnych tematach.
Behandelt werden Themen der Zerspanungstechnik, Kleben und Fräsen, das Messen, Werkzeugverwaltung sowie weitere technische Aspekte rund um SINUMERIK Operate. Hier sollte also für jeden etwas dabei sein. Die Videos bauen nicht aufeinander auf.
Jestem pewien, że każdy znajdzie coś dla siebie. Filmy nie muszą być oglądane w określonej kolejności.
Man kann sich immer das Thema ansehen, was einen gerade interessiert.
Możesz po prostu wybrać dowolny, który Ci się podoba. Jesteś ciekawy?
Neugierig geworden?
Więc po prostu obejrzyj.
Schauen Sie doch einfach mal vorbei.